Witajcie, moi drodzy, w kolejnym filmie. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, porozmawiamy sobie o temacie, który tak naprawdę zainspirowaliście wy, bo zaczęłam dostawać bardzo dużo wiadomości od dziewczyn, bardzo dużo komentarzy na temat tego, jak wygląda ciąża plus size. I to nie były komentarze od dziewczyn szczupłych, żeby była jasność, tylko właśnie od dziewczyn z tej samej <laughs> kategorii co ja, które może chcą się w przyszłości starać o dziecko, obawiają się, nie wiedzą, jak to wygląda. Wszystko to wynika z tego, że wydaje mi się, że krąży taki stereotyp właśnie, jeżeli chodzi o ciążę plus size. Ja sama troszeczkę w ten stereotyp wpadłam, bo tak jak wam mówiłam w moim pierwszym filmie po długiej przerwie, gdzie pierwszy raz powiedziałam, że jestem w ciąży i przyznałam się do tego, że byliśmy, znaczy ja <laughs> byłam głównie tym faktem delikatnie zaskoczona, że udało się to tak szybko, bo jakby miałam w głowie cały czas ten stereotyp, że jestem po 30, mam dodatkowe kilogramy i że to wszystko będzie utrudniało mi zajście w ciążę. Nie wiem, jak z tym wiekiem, tego jakby <laughs> nie chcę weryfikować. Natomiast jeżeli chodzi o samą ciążę plus size, to tutaj okazuje się, że te same dodatkowe kilogramy nie są jeszcze wyznacznikiem tego, że w tą ciążę może być trudniej zajść. Bardziej chodzi o to, z czego te dodatkowe kilogramy wynikają. Więc jeżeli macie problemy hormonalne, nie wiem, policystyczne jajniki, cokolwiek, co wiąże się właśnie z tą gospodarką kobiety, która odpowiada w mniejszym lub większym stopniu za zachodzenie w ciążę i to również ten sam czynnik powoduje, że macie dodatkowe kilogramy, no to faktycznie może wam to utrudniać, tak? Ale jeżeli po prostu macie dodatkowe kilogramy, bo tak jak mama i tak jak ja macie troszeczkę gorszy metabolizm i źle się odżywiałyście, wasz tryb życia nie był taki, jak powinien być, najzdrowszy, no to wtedy już nie do końca to <laughs> może tak być. Oczywiście, że te dodatkowe kilogramy nigdy nie są jakimś szczególnym ułatwieniem, ale też nie jest tak, że tą ciążę wykluczają, więc pierwsza rzecz bardzo ważna, jeżeli o to chodzi, jeżeli jesteście plus size, chcecie się zacząć starać o dziecko, to wydaje mi się, że pierwsze co to trzeba tak naprawdę iść do lekarza i upewnić się, że wszystko jest z tą strefą ok, tak? Ja nie mam ani policystycznych jajników, nie mam problemów z tarczycą, <laughs> przynajmniej do tej pory nie miałam, zobaczymy, jak to będzie po ciąży, bo wiecie, ciąża wiele rzeczy zmienia. Więc nic z tych takich rzeczy, które bezpośrednio mogłyby wpływać u mnie na zajście w ciążę, nie miało miejsca. Dlatego właśnie Stało się jak się stało i wszystko <laughs> wydarzyło się dosyć szybko. My nie staraliśmy się jakoś bardzo długo. Nie chcę może tutaj gadać o jakichś nie wiadomo jakich szczegółach. No powiedzmy, że było to naprawdę bardzo, bardzo szybko. Wręcz prawie że momentalnie. Pamiętajcie o tym, że sam fakt dodatkowych kilogramów nie dyskwalifikuje Was w żaden sposób, jeżeli chodzi o zachodzenie w ciążę. Bardziej trzeba sprawdzić, z czego te dodatkowe kilogramy wynikają. Druga rzecz to jest to, że dostałam od Was bardzo dużo sygnałów, że lekarze bardzo potrafią negatywnie podchodzić do troszeczkę większych pacjentek. Mam tutaj na myśli lekarzy ginekologów. Ja chyba miałam szczęście, bo to nie jest tak, że to jest dla mnie całkowicie nowy temat, bo ja już słyszałam o tym, że lekarze potrafią do właśnie większych pacjentek podchodzić w taki bardzo negatywny sposób i wręcz czasem być dla nich niemiłymi. Ja miałam szczęście, bo ani żaden z lekarzy, z którymi spotkałam się w Warszawie, czy nawet w Częstochowie, nie miał takiego podejścia, ani tutaj tym <laughs> bardziej tak nie jest. Nikt tak naprawdę nie wytknął mi tego, że jestem większa. Jedyny sygnał, który był, ale to była taka bardzo neutralna informacja na pierwszej wizycie w szpitalu. Zaraz po tym, jak miałam potwierdzoną ciążę, właśnie tutaj w Irlandii, miałam spotkanie z położną i to pierwsze spotkanie jest takie dosyć długie, ponieważ ona robi pełny wywiad, jeżeli chodzi o to właśnie jakie choroby w rodzinie i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego byłam mierzona, ważona, wszystko naraz. No i jakby sam fakt tego, że ona właśnie mnie zważyła, sprawdziła, ile mam wzrostu, obliczała mój współczynnik BMI. I na podstawie tego współczynnika też powiedziała mi, że w związku z tym, że jestem po 30 i mam wyższe BMI, na pewno ona mnie w tym chyba 20, między 24 a 28, ja już teraz nie pamiętam, który to był tydzień, ale jakoś tak, zostałam skierowana na badania właśnie pod kątem cukrzycy ciążowej. Ale to było jedyne co i tak naprawdę też cukrzyca ciążowa nie jest w żaden sposób związana tylko z osobami, które są większe, dlatego że i szczupłe dziewczyny mają cukrzycę ciążową. Teraz to jest takie dosyć, powiedziałabym, popularne to złe słowo, ale często spotykane, że właśnie ta cukrzyca ciążowa w ciąży się u kobiet pojawia i to nie ma nic wspólnego z wagą. Poza tym nie byłam w żaden sposób inaczej traktowana niż, tak mi się wydaje, niż pacjentki w mniejszym rozmiarze, bo wszystkie jakby badania <laughs> wyglądają dokładnie tak samo. Dostałam jakąś taką jedną wiadomość od którejś z Was, że tylko już nie pamiętam, czy to dotyczyło tej osoby, która pisała, czy kogoś ze znajomych, już nieistotne. W każdym razie, że ciężarna kobieta właśnie w większym rozmiarze od lekarza usłyszała, że on nie wie, czy on będzie w stanie określić ciążę na tak wczesnym etapie, dlatego że ona ma za gruby brzuch. Zacznijmy od tego, że jakby to pierwsze takie potwierdzenie ciąży, które można zrobić, no powiedzmy, że już tak w szóstym, w siódmym tygodniu nawet i nie robi się tego przez powłoki brzuszne, tylko jest to USG dopochwowe i tam jakby wielkość brzucha nie ma najmniejszego znaczenia, to jest jedna rzecz. Więc jakby ten pan po prostu był niemiły, <laughs> tak umówmy się. Potem powiem wam szczerze, że nigdy nie było absolutnie żadnego problemu z tym, żeby u mnie dojrzeć dziecko, a sami wiecie, jakich ja jestem rozmiarów, jakich byłam <laughs> rozmiarów jeszcze jak zaczynałam ciążę, bo to było też jeszcze zupełnie inna bajka, ale do tematu wagi mojej przejdziemy za chwilkę. Więc nie było nigdy absolutnie problemu, czy na wczesnym etapie, czy na tym pierwszym skanie, który miałam robiony właśnie przez powłoki brzuszne w szpitalu tutaj. Zawsze dziecko było bardzo dobrze widoczne i jest do tej pory bardzo dobrze widoczne, <laughs> więc no, jeżeli lekarz chce się przyczepić, to się przyczepi. Taka jest prawda, ale jeżeli po prostu tak jest, to i macie możliwość, to zmieńcie lekarza i nie dajcie sobie wmówić, że nie jest wam w stanie tej ciąży prowadzić, bo macie za gruby brzuch i nie będzie nic widział. <laughs> No raczej, tak mi się wydaje, że to jest niemożliwe. Przynajmniej ja nie miałam z tym problemu. Jeżeli macie jakieś inne doświadczenia, to oczywiście podzielcie się w komentarzach, bo ja też chciałam podkreślić, że nie jestem w tym temacie alfą i omegą. Opowiadam wam o swoich doświadczeniach i o tym, jak to u mnie przebiega, bo było bardzo dużo pytań na ten temat. Tak więc podsumowując temat tego, czy jestem inaczej traktowana, czy moja ciąża jest inaczej prowadzona, no co prawda nie byłam w ciąży jako szczupła osoba, więc <laughs> nie mogę wam w 100% powiedzieć, że nie jest inaczej, ale wydaje mi się, że nie jest inaczej. Z tego, co słyszałam od koleżanek i z tego, co gdzieś tam się w środowisku mówi, to moja ciąża jest prowadzona w zupełnie dokładnie taki sam sposób jak każda inna ciąża i nie ma tutaj żadnych różnic. Jest prowadzona jak ciąża z cukrzycą ciążową i tyle, więc wydaje mi się, że wszystko jest pod tym względem ok. I teraz temat mojej wagi w ciąży, bo to było jakby... Powiem wam, że to troszeczkę od początku był dla mnie jakiś tam taki temat trudny, bo jak zaszłam w ciążę, to jedna z takich rzeczy, których się bardzo obawiałam, to jest to, że ja w ciąży bardzo przytyję. Mam tendencję do tycia od dziecka. Prawda jest taka, że jako nastolatka byłam szczupła. Ja byłam szczupła do, no jeszcze po 20 byłam szczupła. Natomiast zawsze miałam szerokie biodra i zawsze miałam tendencję do tego, żeby te kilogramy przybierać, jeżeli tylko traciłam nad tym kontrolę. No, a że potem zaczęłam mieszkać sama i totalnie straciłam nad tym kontrolę, no to Właśnie tak wyszło, jak wyszło i tak jak mówię, moje dodatkowe kilogramy nigdy nie były powodem żadnej jakiejś poważnej choroby, raczej po prostu słabego metabolizmu, braku ruchu i niezdrowego odżywiania. Więc bałam się, że też ten słaby metabolizm i to wszystko, co się w ciąży z organizmem kobiety dzieje, wpłynie na to, że ja przytyję 30 kilo. W momencie, kiedy ja bym przytyła 30 kilo, to ja już nie byłabym się w stanie, obawiam, poruszać w ogóle. Moja waga plus 30 kilo masakra. Natomiast pierwszy trymestr, tak jak już Wam wspominałam, kiedyś był dla mnie dosyć trudny. Przeważnie pierwszy trymestr jest trudny. Tak gdzieś od około 7-8 tygodnia zaczęły mi się poranne nudności. Najpierw to były tylko nudności, że po prostu było mi ciężko na przyłyku, ale jeszcze nie było żadnych wymiotów. Natomiast potem już było tak, że często rano musiałam po prostu oddać co nieco naturze. Nigdy nie było tak, żebym wymiotowała po posiłku. Zawsze to była po prostu jakaś tam... No tutaj wiem, że to nie jest miły temat, no ale jakby taka jest prawda i tak wygląda życie, że no po prostu wymiotowałam tym, co po nocy w tym żołądku zostało, czyli praktycznie niczym. Jeżeli w międzyczasie zdążyłam się jeszcze przed tą całą akcją na przykład napić herbaty, no to wymiotowałam herbatą i tyle, ale nigdy nie wymiotowałam jakby na zasadzie takiej, że zjadłam śniadanie i musiałam zwrócić, może nie nigdy, może mi się to zdarzyło raz, ale tak to nie było z tym problemu. Tak więc od około 7-8 tygodnia, tak mi się wydaje, to był gdzieś ten moment, do 13-14 właśnie cały czas było tak, że no jedzenie nie sprawiało mi przyjemności, te poranki były trudne. No i wiecie, no to mi się wydaje, że też dosyć mocno wpłynęło na to, że ja zaczęłam chudnąć. Absolutnie się nie odchudzałam, żeby była jasność. Ja do tej pory jakby to nie jest droga w ciąży, odchudzanie się i ograniczanie kalorii. Zacznijmy od tego. Trzeba jeść zdrowo i pamiętać przede wszystkim, to już, ja wiem, że ja nie powiem wam nic nowego, bo to na pewno już gdzieś słyszeliście, żeby jeść dla dwojga, a nie za dwoje. Bo to wtedy się właśnie zaczynają robić problemy z wagą. Wiem, że też po prostu czasami tak jest, że kobieta w jednej ciąży nie przytyje, w drugiej przytyje. Może być tak, że ja teraz jestem taka mądra, a na przykład za jakiś czas będę w drugiej ciąży i <laughs> będzie zupełnie odwrotnie, ale to już inny temat. Tak więc pierwszy trymestr właśnie spowodował, że mi się wydaje, że już wtedy zaczęłam te kilogramy gubić. Nie dość, że nie tyłam, to jeszcze dodatkowo zaczęłam te kilogramy gubić właśnie ze względu na te nudności i tą całą sytuację. Potem jeszcze dodatkowo doszły stresy, natomiast prawda jest taka, że jak tylko ustały mi nudności i też Jakby pierwszy ten tydzień najgorszy po diagnozie mojego narzeczonego minął, to ja zaczęłam jakby nie tyle zmuszać siebie, bo nie byłam się w stanie zmusić do jedzenia, ale tak bardziej zdroworozsądkowo podeszłam do tego i zaczęłam z każdym dniem coraz bardziej normalnie jeść. I ja teraz też jem normalnie. Wydaje mi się, że to, że ja nie przytyłam, a wręcz cały czas brakuje mi około 3 kg do mojej wagi sprzed ciąży, to jest też to, że ja tuż przed tym odstawiłam całkowicie cukier, znaczy całkowicie. Przestałam słodzić, jeżeli chodzi o kawę i herbatę, a tego się jednak wypijało dosyć sporo. I też jakby praktycznie nie piję żadnych napoi takich, wiecie, słodzonych, cola i tak dalej. Zdarzało mi się to w ciągu tych ostatnich miesięcy, jak tu jestem, może z 3 razy, więc to jest naprawdę nic w porównaniu z tym, jak często zdarzało mi się to w Warszawie. I myślę, że to też ma duży wpływ na to. Ja trochę się obawiałam tego, że ja nie przybieram na wadze, tylko wręcz jakby na początku chudłam, a potem ta waga stała, pomimo tego, że brzuch mi rósł. Natomiast w momencie, kiedy dostałam informację, że dziecko jest zdrowe, dziecko się rozwija, dziecko jest całkiem duże, nie jest w żaden sposób, wiecie, nie wiem, jak to mam powiedzieć, zabiedzone, to może złe słowo, ale rozwija się zdrowo i wszystko jest w porządku, to stwierdziłam, że to, że moja waga jest w tym momencie mniejsza, to jest tylko lepiej dla mnie, bo mnie będzie łatwiej i w trakcie porodu, i tą końcówkę ciąży może będzie mi łatwiej znieść, kiedy już totalnie jest się takim ociężałym, jak i potem też po porodzie będzie mi po prostu łatwiej z tym dzieckiem funkcjonować, bo wiadomo, że mniej kilogramów, no to mniejszy bagaż. Natomiast tak jak mówię, jeszcze raz podkreślę, absolutnie żadnego odchudzania się. Ja też nie miałam na celu tego, żeby zgubić kilogramy w trakcie ciąży. To, co się wydarzyło samo, no to się wydarzyło najpierw właśnie przez te mdłości, a też myślę, że właśnie to zrezygnowanie z cukru bardzo, bardzo dużo mi dało. Jeszcze jedno pytanie, które mi się przypomniało, które też dostawałam kilka razy, to jest to, kiedy zaczęłam czuć ruchy dziecka, bo tutaj obawiacie się, że ze względu na dodatkowe kilogramy tutaj jakieś problemy i tak dalej. Powiem wam, że to też była jedna z takich dosyć dla mnie zagadkowych kwestii, bo ja też się bałam, że nie dość, że tych ruchów nie będzie czuć, to nie będzie też widać, bo mówię, a mam za dużo tłuszczu, na pewno to się nie przebije <laughs> przez to. Uwierzcie mi, że okazuje się, że nie. Tak naprawdę chyba pierwsze kopnięcie, bo ja jakby czułam ruchy te takie motylkowe, to co się tak nazywa, jakby motylki w brzuchu były. Praktycznie bardzo szybko, już nawet nie pamiętam od którego momentu, ale czułam je bardzo szybko. Natomiast pierwsze takie kopnięcie to było jakoś w okolicy 18-19 tygodnia, tak mi się wydaje.
Z tego, co tak sobie przypominam. Tylko że to były takie rzeczy, które czułam tylko ja. Tego nie mógł poczuć ani zobaczyć nikt inny. Tak naprawdę dopiero ostatni trymestr jest tak, że ten brzuch się rusza, jest widoczny i czasami po prostu naprawdę to, co się tam dzieje, to jest kosmos. Mnie to cały czas zaskakuje. Więc tak było u mnie, ale jeżeli u Was na przykład byłoby to później, po 20 tygodniu, uważam, że tak długo jak jakby jesteście pod kontrolą lekarza i dziecko jest sprawdzane i wszystko z nim ok, to nie ma się czym martwić. Na jakimś etapie zaczniecie te ruchy czuć i to na pewno nic złego się nie dzieje, tylko po prostu kontrolujcie się u lekarza i tyle. Więc w ramach podsumowania, moja ciąża plus size wydaje mi się, że nie różni się niczym od każdej innej standardowej ciąży, nie plus size, po prostu ciąży. I też, tak jak mówię, problemy, to co powiedziałam na początku, problemy, które mogą być, to są z powodu chorób, które mogą również powodować u Was dodatkowe kilogramy, a nie z powodu samych dodatkowych kilogramów. Więc tu, jeżeli sobie te dwie rzeczy rozgraniczycie, to myślę, że już reszta naprawdę pójdzie jak z płatka, bo no ja jestem żywym przykładem na to, <laughs> że tak po prostu jest i bardzo się z tego powodu cieszę. Tak więc jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, bo na pewno nie poruszyłam wszystkiego, ja zebrałam sobie to, co się najczęściej pojawiało w wiadomościach i w komentarzach od Was, to oczywiście zostawcie je w komentarzach, ja postaram się odpowiedzieć, jak tylko będę mogła. Planuję też już, jak już będzie po wszystkim, opowiedzieć troszeczkę bardziej w szczegółach o tym, jak wyglądało moje prowadzenie ciąży tutaj i jak wyglądał sam poród i jak to w ogóle przebiegło. Więc jeżeli tylko mi się uda i będę się w stanie zorganizować, bo też zdaję sobie sprawę z tego, że te pierwsze tygodnie po porodzie mogą być naprawdę dla mnie bardzo trudne, to na pewno taki film się pojawi. Mam go w planach, więc o to już nie będziecie musiały prosić, bo o to też już miałam kilka zapytań. Natomiast tak jak mówię, jeżeli macie jeszcze jakieś inne dodatkowe pytania odnośnie tego, co mówiłam tutaj, albo czegoś innego związanego właśnie z ciążą, to zachęcam do komentarzy. W opisie pamiętajcie, że znajdziecie namiary na mojego Instagrama, na którym jestem codziennie już teraz tak na dobrą sprawę i całkiem nawet sporo zdjęć udało mi się wrzucić, odkąd wróciłam. Tak więc zachęcam do obserwowania mnie tam. No i tradycyjnie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a macie ochotę, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do klikania w dzwoneczek, abyście dostawali powiadomienia, jak tylko jakiś nowy film się pojawi. Dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Just give me anything. Forget.